No dobra, to lecimy z pitoleniem na temat drugiego ilegala w tym roku. Nie wiało prawie w ogóle, więc to było bardzo, bardzo fajne. Nie musieliśmy się martwić za bardzo kierunkiem wiatru. A założenie na ten wyścig był taki, żeby pilnować e, głównych tutaj protagonistów, e, czyli dla potrzeb tej relacji będziemy tego Piotra nazywać Pogim. To jest Filip, który przyjechał tutaj, widziałem go chyba pierwszy raz z nim jechałem. Bardzo mocny zawodnik. I było dużo Piotrków, więc jeszcze był Piotr Arcimowicz i tego Piotra będziemy nazywać Traktorem, po prostu on ma taką, taką nazwę roboczą, pan Traktor. No i co? Mieliśmy do przejechania piętnaście kółek, więc tutaj trochę to się zmieniło, bo ostatnio jechaliśmy dwanaście. Zasady punktowania takie same, czyli punktowaliśmy co, co trzy kółka na trzecim, szóstym, dziewiątym, dwunastym i piętnastym. Podwójnie punktowane były te, te kółka. Inne normalnie, czyli trzy punkty dla pierwszego, dwa dla drugiego, jeden dla trzeciego. I co? No i ja miałem e, taką wizję tego wyścigu, że się utworzy jakaś ucieczka, którą będzie trzeba kasować, bo było dużo mocnych zawodników. Ale tutaj dobra, nie będę, nie będę za bardzo spoilerować, to, to wszyscy sobie zobaczą, jak to się, jak to się układało. To, to, to jest teraz okrążenie jeszcze rozgrzewkowe, więc jeszcze wyścig się nie zaczął. Wszyscy jadą sobie spokojnie i tutaj widzimy, że no takie spokojne tempo to jest, to jest te trzydzieści, trzydzieści na godzinę, nie? To jest takie naprawdę coasting, że, że nic się nie dzieje, my sobie po prostu tak na luzie kręcimy. Więc dojedziemy sobie do początku pierwszego kółka. No i tutaj się, się zaczyna tak naprawdę wyścig, pierwsze kółko i tutaj <laughs> od razu poleciało osiemset watów na dzień dobry, na, na porządną rozgrzewkę. No i na, na tym wyścigu no są, są dwa nawroty, no. Więc jeżeli ktoś potrafi płynnie wchodzić w zakręty i zachować prędkość w zakręcie, no to można naprawdę bardzo dużo zaoszczędzić potem na tych przyspieszeniach tutaj, że się wyciska po, po pięćset sześćset watów tak naprawdę za każdym razem, a jak się, jak się wjedzie porządnie w ten zakręt i się nie hamuje za, za mocno, to można naprawdę dużo sił i, i prędkości zaoszczędzić. No i tutaj takie rozgrzewkowe kółko, więc widzimy, że już e, wszyscy mocno, mocno naciskali od samego początku. Mm, ekipę mieliśmy dosyć dużą, bo e, mieliśmy, e, jechał Daro, e, Wojtek, Johnny, mm, Traktor i, i jeszcze Kuba. E, więc e, spora, spora grupka znajomych tutaj jechała. E, no i, i co? No i pilnowaliśmy po prostu tego, co się dzieje tutaj w peletonie, żeby nam nikt za bardzo nie odjeżdżał. Nie wiedzieliśmy za bardzo, co to będzie, nie? Bo ten, ten Filip bardzo mocny, on ostatnio chyba dwie edycje Ronda wygrał, jedną z ucieczki, więc w ogóle tam na rondzie trzeba już naprawdę mocno naciskać, żeby, żeby uciec i jeszcze wygrać potem wyścig, więc to było trochę obaw, czy, czy on nam nie odjedzie. Ale teraz to pierwsze kółko było takie rozgrzewkowe i zapoznawcze tak naprawdę. Więc tutaj nic już się raczej nie będzie działo zbyt ciekawego aż do końca. Aha, no i na poprzedniej edycji miałem takie założenie, żeby, żeby pomagać innym e, i, i spawać jakieś tam właśnie ucieczki i trochę bardziej wyprowadzać, bo jechałem w tej wolniejszej grupie, a, a na, na drugiej no to już tutaj było, e, był full gas, więc starałem się jak najbardziej mogłem utrzymywać równe tempo, żeby był mocny, mocny trening. No i tak w sumie wyszło. Więc tutaj, aha, to jest, to jest Wojtek Hojke, którego nie znałem wcześniej, pierwszy raz z nim jechałem. Bardzo dobrze jechał. E, mocny zawodnik, wysoki, tak było widać, że, że ma dużo pod, pod nogą, więc z nim się bardzo fajnie jechało. I on tak, kurde, no nie było, nikt go nie znał wcześniej, tutaj właśnie tro, troszkę zwolniliśmy, coś tutaj nie wiadomo co oni sobie tutaj pogaduszki, srodki, pierdotki. Ten się spojrzał i <laughs> do widzenia, nara. <laughs> No, a więc sobie tak troszkę, troszkę sobie odjechał i, i on sobie tak jechał potem już z przodu, nie? Więc sobie to przyspieszymy. Ten Wojtek dalej był z przodu. Tam ktoś, aha, no to, to nasz pan Ninja tutaj sobie jechał. Robił zdjęcia. No i Wojtek tym sposobem dojechał. Tutaj ten sprint się e, wypuścili sprint, ale już nie, go, nie dogonili Wojtka. Aż do, kre, do kreski Pogi, drugi i pewnie Filip trzeci na kresce. Więc tutaj już reszta grupy się nie, nie pchała tam za bardzo, bo nie było specjalnie po co.
Eee, I teraz tak, no trzecie kółko, eee, więc tutaj premiowane. Już nie możemy sobie pozwolić na to, żeby, żeby ziewać za bardzo. Eee, Pogi wyjechał mocno, tutaj Filip ciągnął zaciąg. Eee, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę je, je, jechaliśmy, no ale jakoś tam zwolnili, więc nie, nie chcieli tego ciągnąć do końca, więc ja stwierdziłem, dobra, sobie pojadę to z przodu, więc nie będziemy tutaj też nie wiadomo jak tego zwalniać, bo, bo to nie ma sensu. Trzeba było się zmęczyć, więc nie będziemy się klepać po tyłkach, tylko naciskamy i jedziemy. Więc ja tutaj wyprowadzałem tak naprawdę całą grupę. Złożyłem się, no trzymam te trzysta wat i standard. Trzymam sobie tą prędkość i czekam, aż inni przejadą. Dla mnie nie ma to specjalnie sensu takiego właśnie. Nie miałem nawet ochoty ciągnąć się na kole i wyskakiwać pod sam koniec. Wolałem sobie trzymać równy wysiłek i właśnie patrzeć sobie, o, <laughs> to jest chyba mój naj, naj, wid-, mój ulubiony widok w tych wyścigach. Jak mogę sobie pojechać równo i wyprowadzić resztę i patrzeć, jak, jak chłopacy sprintują na, na kreskę. Najbardziej to lubię w tych illegalach. Więc to było trzecie kółko premiowane. Potem już sobie przeskoczymy do kolejnego finiszu, bo tutaj w grupie się nic nie działo, wszyscy razem jechaliśmy. No i tutaj była taka śmieszna rzecz, może ktoś mi to kurde wytłumaczy. Dlaczego oni tutaj trzymają lewą stronę? Dla mnie to jest takie trochę niezrozumiałe. Oni może z Anglii przejechali, dlatego wolą jeździć po lewej? No bo po prawej jest krótsza trasa. No oni trzymają lewą stronę, się otwierają na to, żeby ktoś ich przeganiał z prawej. Nie za bardzo, może nie wiem, może patrzą, wolą patrzeć za siebie w prawo, żeby patrzeć, czy atak idzie, nie potrafią się skręcić w lewo, żeby zobaczyć, czy ktoś z lewej jedzie. No nie wiem, dziwne to trochę. Więc no ja sobie tutaj znowu wyjechałem, bo tam troszkę za wolno było. I czekam sobie, aż ktoś y, mnie tutaj wyprzedzi na kreskę. I kto to tutaj się pokaże? <laughs> Daro. Bardzo ładnie wyskoczył z koła z Wojtkiem. I Filip za nimi. Pogi jeszcze cisnął. A no Daro chyba podjechał, na, na pewno był na miejscach punktowanych, więc idealnie, idealnie się wpasował z timingiem, wyjechał i, i zdobył tam jakieś punkty na kresce. Wojtek tam też <laughs> dosyć mocno trzymał, więc tutaj robiła się mała dziura. Wojtek widzę, że głowa mu w dół spada. Mówię, dobra, chodź Wojtek, podepchnę cię kawałek, idź, jedź, jedź tam. <laughs> I co tu potem mam? dwudziesta trzydzieści osiem mam zapisany kolejny. Co tu się działo? A, no, znowu lewa strona? Nie wiem, co tam się dzieje takiego po tej lewej. Ja to miałem zapisane? Hmm. No i za wolno jedziemy tutaj, nie? Więc to jest takie otwieranie się na atak tak naprawdę. Jak jedziemy takie trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, no to... A, otwieramy się atak. No. <laughs> Albo ja se pojadę w takim razie. tysiąc watów. A nie pamiętałem tego nawet, że ja tutaj zaatakowałem. Dobra. Ale no, tak jak mówiłem na poprzednim, e, że, że byłem w stanie utrzymywać taki sprint od pewnego punktu, no to w tym roku jeszcze nie ćwiczyłem takich sprintów i tutaj już w tym momencie nie miałem pary. Już nie dawałem rady po prostu e, dalej ciągnąć tych watów. No, przedobrzyłem trochę. I tutaj chłopacy mnie dogonili na kresce. Więc to było piąte kółko. I na kolejnym, e, już szóstym będzie znowu premia, więc tutaj mo- można było się spodziewać, że coś będzie się dziać. I my tutaj jedziemy sobie trzydzieści na godzinę. I to jest właśnie taka sytuacja, w której e, otwieramy się na atak. Jeżeli ktoś mocno tutaj depnie od tyłu, no to my będziemy musieli naprawdę bardzo mocno... E, o, bar-, no książkowy atak po prostu. My stoimy w miejscu, oni nas przeganiają jadąc powyżej czterdziestu i od razu robi się e, bardzo duże, bardzo duża przewaga dla tych osób, które, które się załapały w tym pociągu szybszym. Tutaj widać tą dziurę przed nami od razu. E, I w takiej ucieczce, no oni po prostu sobie pracują równo. My musimy się męczyć po to, żeby ich dogonić i dawać mocne zmiany, żeby zniwelować tą różnicę prędkości, a oni sobie bardzo równo mogą pracować. I tym sposobem męczą przeciwników, którzy jadą za nimi, nie? No my sobie tu tak jedziemy i będziemy ich gonić. Tutaj dalej za duża ta przerwa, nie damy rady ich tutaj doścignąć na, na tym okrążeniu. A ja miałem <laughs> ostatni sprint, miałem dwa wyprowadzenia. sto sześćdziesiąt mam uderzeń teraz na minutę, więc ja jestem po prostu zmęczony i muszę chwilę odpocząć, więc tutaj się schowałem. Tutaj bardzo dobra zmiana była, bo jechaliśmy prawie pięćdziesiąt, więc tutaj ten kolega przed nami nadrobił trochę dystansu, a ja w tym czasie sobie odpocząłem. I tak, no tutaj to już musieliśmy teraz nadganiać mocniej. To jest siódme kółko.
<laughs> Po, Pogi na mnie krzyczy, Pogi dawaj, da, Pogi na mnie krzyczy, dawaj Piotrek, jedziemy, musimy to kasować. Mówię, ja nie mam siły, muszę odpocząć chwilę. <laughs> Ale dobra, to się zabrałem z nimi. A to jest Michał Waldman. E, on dobrze pociągnął na początku. E, teraz Pogi wskoczył. No jedziemy pięćdziesiąt na godzinę, no to jest taka naprawdę prędkość już dla mnie sprintowa, no. Więc tak utrzymywać te pięćdziesiąt na godzinę to jest pięćset watów. I no, powyżej stu siedemdziesięciu uderzeń na minutę, dla mnie to już jest takie bardzo mo-, bardzo mocny wysiłek, że już jestem takie na granicy. A tutaj koleżanka dzielna, Róża, zdublowana, bardzo dzielnie jechała. W ogóle super, że się zdecydowała na to, żeby przyjechać na, na tego illegala. Tutaj chłopaki dalej spawają. No i w końcu taki dystans dla mnie tutaj do tych z przodu to jest do zniwelowania tylko w-, dobrze wchodząc w zakręt. Wchodzę sobie płynnie w zakręt, przyspieszam równo i już jestem u nich na kolenie. To jest taka przewaga właśnie wchodzenia technicznie w nawroty. No i tutaj już mieliśmy tak naprawdę... E, skasowaliśmy tą ucieczkę? Nie, jeszcze nie. Tu wjeżdżamy na, na ósme kółko. I tutaj co się działo? Tak w miarę... Aha, no, Pogi mocno, Pogi naprawdę tutaj bardzo dużo pracował. I w końcu się udało ich dogonić. Z tym, że my musieliśmy bardzo się styrać po to, żeby kurde ich dojechać, nie? A oni sobie jechali ciągle równym tempem. W tamtej ucieczce wtedy był Traktor, pewnie Filip i Kuba. Tak. No i co? trzydzieści na godzinę. I co tutaj może się stać? Nic się nie dzieje. Aha, no tutaj był normalny sprint. Więc nikt nie atakował, jak wolno jechaliśmy, bo wszyscy byli zmęczeni tą pogonią. Ale tutaj się daliśmy nabrać. Bo znowu tempo wolne, widać, że z przodu Pogi nie naciska zbyt mocno. I tutaj pan traktor tuż przede mną jedzie. I on nie będzie się tak bawił zbyt długo. Tutaj lek-, lekko się zatrzymał i hops. Mocne przyspieszenie.
I nikt za nim nie jechał. Z tym, że to jest dziewiąte punkt, dziewiąte też podwójne, podwójnie punktowane kółko. Chłopacy się zerwali. No dobra, no to tego nie odpuszczę, bo może znowu nam kurde pociąg odjedzie. Ale jednak udało się Piotra tutaj dogonić i wszyscy się zjechaliśmy z powrotem. Jeszcze dziewiąte kółko, więc nikt nie chce za mocno naciskać. Ale ja tutaj nie będę pozwalał na to, żebyśmy jechali za wolno, skoro jestem z przodu. Ale tutaj pewnie będzie atak jakiś. No właśnie. <laughs> O, jednak troszkę za wolno jechałem. Więc troszkę nas przegonili. No i tutaj od razu trzeba osiemset watów wbić, żeby zostać z grupą.
Masz kurtkę puchową w plecaku?
Na dziesiątym kółku nic się nie działo specjalnie, to już szesnaście minut trwa, więc, więc to przewiniemy sobie. I teraz tak. Tutaj od razu widać, że grupka z przodu zrobiła małą dziurę. I tutaj też, no już na tym etapie po prostu nie można pozwalać na to, żeby grupa się rozjeżdżała, więc też wycisnąłem dziewięćset watów, żeby, żeby im zostać na kolej, żeby oni nam nie odjechali za bardzo. I tutaj sobie jechaliśmy aż do nawrotu dosyć spokojnie. No i znowu, no, idealna okazja na atak. Stoimy w miejscu tak naprawdę, poniżej trzydziestu na godzinę. I tutaj teraz Kuba nam wyskoczy. Pyk! I to... Dobra, ja sobie, dobra, spróbuję przyspieszyć. Co? dziewięćset watów i widzę, że ta odległość się nie zmniejsza, więc dla mnie już niemożliwe, żebym go dogonił. Więc już tutaj odpuściłem i potem nikt jeszcze nie poprawiał za mną, więc Kuba na tym kółku dojechał jako pierwszy. Znowu ta sama sytuacja, bardzo wolno.
Dwunaste!
Dwunaste kółko premiowane.
Dwunaste kółko!
I hops, Wojtek wyskoczył. No i on sobie teraz będzie równo jechać. Nikt go nie pogonił.
Pewnie jeszcze nie budził takiego szacunku w peletonie, że nikt mu nie uwierzył, że, <laughs> że będzie zasuwać. No a jak skoro Wojtek jest z przodu, no to ja już naprzód nie będę jechał. No bo jest taka ważna zasada. Aha, i tutaj była śmieszna sytuacja. Jeszcze to tylko pokażę, że tutaj e, Filip <laughs> mówi, mówi Kubie, dobra, ty jedź, nie? Gonimy go. Aha. I Kuba mu zajeżdża drogę. I ten prawie mi się wpakował w koło. Bardzo blisko było, naprawdę. Tutaj, jak to w zwolnionym tempie zobaczymy sobie. Gonimy go? No, no. <laughs> Kuba mu zajeżdża. Ten wyhamował natychmiastowo i ja musiałem się ratować, bo już prawie, <laughs> prawie zaliczyłem jego koło. No to nie, to nie, <laughs> nie była fajna sytuacja. No ale wracając do tematu Wojtka, no to jak ma się swojego na przedzie, no to jest zasada, że swojego się nie goni. Więc ja się bardzo cieszę, że tutaj e, mam osoby przede mną i nie będę wychodził naprzód, nie będę, nie będę tego kasować, bo Wojtka nie gonię. Tutaj tylko na nawrocie troszkę Wojtka motywowałem, żeby, żeby, żeby równo jechał. A my z Johnem tutaj będziemy pilnować, żeby nikt za bardzo nie gonił. No i Wojtek już miał na tyle komfortową pozycję, że, że nikt go nie dogonił aż do końca tego kółka i to było kółko dwunaste, więc on premiował tutaj podwójnie.
Za wojska! Za wojska!
To trzynaste kółko. Aha, tutaj z Johnem musieliśmy trochę popracować, bo się zrobiła duża dziura. Więc ja stwierdziłem, że tutaj to dogonię. Trzymałem te trzysta, ponad trzysta, żeby tutaj dogonić. I Johnny to dospawał potem już do końca. Johnny, dawaj, hop, hop, hop. <laughs> Ciśnij tam. Co tutaj znowu ja z przodu. Trzymamy czterdzieści, żeby nikt się tam nie opitalał za bardzo. I hyc. Czternaste kółko.
Nic tutaj się specjalnego nie działo. O! <laughs> Ruch, le- ruch lewostronny. I Kuba tutaj wykorzystał bardzo ładnie miejsce po prawej stronie. I tym sposobem wykorzystał to, że wszyscy sobie siedzieli z lewej. On sobie czmych, czmych znalazł super tor jazdy. Chyba to dowiózł. A nie, nie dowiózł! O, mamma mia. Ale no, plan był bardzo dobry. I teraz się zaczęło ostatnie kółko. I tutaj niestety już mi bateria padła, a to już trwa dwadzieścia dwie minuty. Więc i tak wystarczy. Zobaczymy tylko, jak to się wszystko skończyło. Uwaga, po lewej atak. I kto wygrał? Johnny wygrał. <laughs> Dzięki. Super było, naprawdę super wszyscy jechali.